Szczęść Boże, e, witam na kolejnym odcinku Majfka z Funny Moments i ogółem e, proszę mu dawać lajki i subskrypcje. E, I dziękuję, cześć.
Ła.
W jakiej organizacji... Na jakiej, na jakiej organizacji my stoimy? Na ambasadzie.
Tam, gdzie ma anniversary.
<laughs> Majfek. Organiz... <laughs> Organizację chyba ci się pomylił. Dobra, spieprzaj stąd.
Ej, dobra, ja, ja lecę jak coś.
To jest dwa dwa, co nie? To jest dwa dwa, no.
Mhm.
Mamo, można tą kukurydzę?
I'm looking for something. Drinks body design.
Ty chuju, kurwa, a nie już dzieci. Aha. Chcesz się gonić? Chodź, dawaj.
Chodź tutaj, debilu.
Chcesz się gonić?
Czekaj, ścigam się z nim. A kiedy stop? Bo każdy wie, że cię nie dogonię.
Stop. <laughs> Jak? Chodź, nagraj to. Gdzie ty jesteś, kurwa? O, ale skoczył, <laughs> kurwa, dachowanie.
Ja pierdolę.
A się ona nas tylko goni, my siebie nie możemy gonić, on, on nas tylko goni.
O kurw. Zwodowałem.
Ja pierdolę, to ciągniesz do mnie.
Dlaczego papież nie może zjeść hamburgera?
Kurwa.
Że z nas wyszedł chuj?
Właśnie to chciałem powiedzieć.
Faktycznie.